Siemka, witajcie. Dzisiaj zaczynamy rozszalowywanie rdzeni nadproży, yy, które ostatnio zalewaliśmy. Mamy dzisiaj środę, także sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek, cztery dni były zaszalowane. Długi weekend, yy, czas to rozszalować. Zostawiam oczywiście pionowe podpórki pod nadprożami, żeby yy, beton mógł yy, uzyskać swoją yy, wytrzymałość, yy, także yy, tam dwudziestu ośmiu dni. Yy, także rozszalowuję to i zapraszam Was do oglądania i no i do obejrzenia yy, później, jak to wygląda, yy, bo sam jestem ciekaw, czy to wszystko zostało dobrze yy, zalane, zawibrowane i czy raków nie raki nie powstały żadne, także jedziemy z tematem i zaczynamy.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, no, this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Yeah. There's no mercy in this hunger, thirst, versions. You'll see the we.
Dobra, mamy pierwszy rozszalowany. Jak to wyszło? Eee, tutaj wyszło, tutaj gdzieś na dole delikatnie jakieś małe są te raki. Ale tak to chyba raczej wyszło to względnie przyzwoicie. Tu jakaś mała dziurka. I tak to się zaprezentowało. Ale wydaje mi się, że jest super, naprawdę.
Dobra. Biorę się za następny i jedziemy dalej z tematem.
Seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay, cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe, I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm five ten, bitch, but I'm ten feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks.
Dobra, rozszalowałem to. Zobaczcie sobie, jak to wyszło. O, ale słońce świeci. No ten słup z tym rdzeniem chyba najładniej powychodziło tutaj. Tu jestem zadowolony. Niestety ten z przodu nie wyszedł po mojej myśli tak jak chciałem. Tu jest ten mniejszy.
O. No i tutaj te środkowe. No względnie, no mają tutaj trochę no, niedowibrowane, grube, cholera wie. Na dole ładnie, tu gdzieś po bokach się nie podchodziło, nie podochodziło. A to tam są zaprawy specjalne, naprawcze do tego typu rzeczy. Natomiast tutaj z przodu, o, takie rzeczy tu mi się wydarzyły. Zakryło tutaj trochę zbrojenia i to na samej górze, cholera. Nie na dole, tylko gdzieś u góry. Z jednej, jak i z drugiej strony tutaj. Tutaj ładnie się też zawibrowało. Tylko tu nie podeszło pod pustaka. Nie wlał się tam beton do, do końca. Z tej strony. Podobna sytuacja tutaj. Nie wlał się, no i trochę, trochę też nie zakryło yy, yy, prętów. Yy, jest szpara. No i tutaj też jest jopa. Yy, no trudno, jakoś trzeba będzie sobie z tym poradzić i żyć z tym. Tak to jest, no. Człowiek nie chce za mocno wibrować, żeby nie rozsadziło mu szalunków. Za słabo zawibruje, to się gdzieś tam nie, ten beton nie rozpłynie. I takie to są dylematy. No ale co, ogólnie chyba nie jest źle. No niestety tutaj tego jednego blatu nie mogę zdjąć, bo ukręciły mi się końcówki od torksów i nie mam torksa i brakuje mi tutaj odkręcić trzech małych wkrętów, które trzymają ten blacik.